Pierwsze nagranie pochodzi od użytkowniczki TikToka, Delcy Rock T V.
Dalam nama Yesus, Tuhan Yesus tolong. Tuhan Yesus tolong, Tuhan Yesus tolong, Tuhan Yesus.
Lu masuk terus, su. Lu masuk terus. Lu masuk terus.
Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, tangkap semua.
Lu masuk terus. Tangkap dia, su. Lu tangkap dia. Tangkap dia. Tangkap dia.
Oh ya Yesus,
Lu tangkap dia, su. Lu tangkap dia, su.
oh Yesus.
Tangkap dia. Terima kasih Tuhan. Terima kasih.
Możemy zobaczyć kobietę, której noga jest w dość dziwnej pozycji, gdy nagle zostaje przez coś pociągnięta. Dodatkowo, ludzie w tle modlą się do Boga. Czy był to jakiś rodzaj rytuału, który miał na celu wypędzić złego ducha z tej kobiety? Czy to po prostu zwykły fake? Daj znać w komentarzu. Kolejne nagranie pochodzi z kanału YouTube, Takeuchi Kamera. Mężczyzna postanowił udać się do opuszczonej wioski głęboko w lesie. Po przybyciu na miejsce rozpoczął eksplorację i zdał sobie sprawę, że nie jest tam sam.
ああ、はあ、すごい。絶対何か手がかりがあるはずや。何か書き記したものはないか。ああ、日記のようなものがあればいいんやけど、絶対に何か手がかりを残してるはずや。もし幽霊ではない何かが理由で村人がいなくなったんだとしたら。え、え、今何か落とした。います？います？違うか。あれ？なんか書いてある、なんか書いてある。なんか書いてあるの？これ何これ？あ、来た。え？ちょっと待って。来るな。え？来るなって書いてある？
だんだん聞こえてくる。マジ。えあ、て、また、また消えた。は。嘘やろ。いや。これそういうこと？どういうこと？ちょっと待って。これは、何かがこの村にやってきたから来るな。だんだん聞こえてくるっていうのがよ、よくわからへんけど。いや、近づいてきてるってこと。
Po kilku minutach w środku, Takeuchi zaczął odczuwać dziwną atmosferę, jaka panuje wewnątrz tego budynku. Następnie wyciągnął kamerę termowizyjną i to, co nagrał później, jest nieco przerażające.
よし、出てこい。出てこい。多分来るで。何もおらへんな。でも、多分気づかれてない。めっちゃ、ま、周りからバチバチ音聞こえるから。気づかれてないはずやけど。よし。え、ほらほらほらほら。ほらほら。は、なんか来てる、なんか来てる。ちょっと待って、ちょっと待って。なんかおる、なんかおる。ちょっと待って。ほら、なんかおる、なんかおる。マジ。ほら、マジ、マジ、マジ、マジ、マジ、マジ、マジ。ほら、なんかおる、なんかおる、なんかおる。なんかおる、なんかおるって。ほら。ちょっと待って。え、近づいてみようか。気づかれてない。まだおる、まだおる、まだおる。よし。ほら、おるから。完全におる。なんか。マジ、マジ。完全におる。よしよし。よし。いけ、いけ、いけ、いけ、今、今、いけ、いけ、いけ、いけ、いけ。よし、今、今、いけ。はい、はい、チーズ。よし。取れた、取れた、取れた。ちょっと待って、取れた。いけた。取れたか取れたか。
あれ？ちょっと待って。何も映ってない。え、嘘やろ。ゼロゼロ。明らかにおる。なんかおる。マジでおる。マジでおる。マジでおる。マジでおる。マジでおる。何してんの？何してんの？あ、どういうこと？何してんの？はあ、マジでおる。なんか、なんかおるんよ。ああ、ああ、ああ、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。ちょ、え、え、え、え、え、ちょっと待って。あ、あ、あ、あ、嘘やろ。マジ。やばい。絶対。ねえ。
Po uruchomieniu kamery termowizyjnej pojawia się tajemnicza postać, której nie widać w normalnej kamerze. Przez dość długi czas postać stoi w miejscu i praktycznie się nie rusza. Jednak po kilku minutach istota ta biegnie w stronę kamery, co przeraża mężczyznę na tyle, że ten postanawia uciec z tego miejsca. Czy rzeczywiście była tam jakaś zjawa, czy to tylko kolejna mistyfikacja? Następne nagranie pochodzi od użytkownika TikToka, Moradores Nocturnos. Mężczyzna twierdzi, że jego dom jest nawiedzony. Po kilku dziwnych, niewyjaśnionych incydentach postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i zaczął wszystko nagrywać.
Sí. ¿Quién es? ¿Mm?
Mayu.
A ver. ¿Qué carajo? Mames. Quédate, hijo, quédate, quédate, quédate. No mames. Amor. No me lo vas a creer.
¿Qué?
Tú síguele, tú síguele. Marcus. Aguanta, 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 aguanta. No mames. Ahí está, ahí está mi otra puerta. Está cerrada. Y no hay nada. Está mi perro nomás. Verga, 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 verga. ¡Amor!
Możemy zobaczyć tajemniczą postać pojawiającą się w drzwiach. W momencie, gdy mężczyzna podchodzi i je otwiera, nikogo po drugiej stronie nie ma. Ale to był dopiero początek ich horroru.
¿Estás jugando con el limón? A ver, dile a la abuela. Limón. Dile, mandarina. ¡Mandarina! Se cayó. ¿Sí? No, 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 no. Ah, la... Mira, espera, Marcos. No mames. Otra vez, no, por favor. Otra vez, otra vez. Otra vez, otra vez. ¿Rolo? No mames, mierda. No, no mames. No, espera. Alguien se metió. Quédate ahí, Daniel. Alguien se metió, alguien se metió, alguien se metió. No mames, no mames. ¿Rolo?
¿Será el perro?
Estás en tu casa, güey. No mames. No, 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 no. Esto no puede ser. No, no, no. Métete, papi, métete, papi, métete, métete.
Podczas zabawy z dzieckiem dzieje się coś dziwnego. Dziecko tak jakby coś zauważa, a następnie drzwi same się otwierają. Bez zastanowienia ojciec wychodzi na zewnątrz, gdzie zarejestrował dziwną cienistą postać, która wstaje, a następnie znika. Ale to nie koniec ich przygody.
¿Qué onda, banda? Son las... Las tres y cacho de la mañana. Estoy grabando este video porque se despertaban unos golpes en la puerta, como si estuvieran tocando. Pensamos que era... que era el perro, pero ya, ya son muchos y repetidamente. No sé, estoy, estoy con mi esposa, mi hijo, y a mi esposa me dijo que ya me levanta a ver porque sí, ya, ya está raro, así que pues, vamos a ir a ver, a ver qué, qué onda, porque esto sí está... Ah, está canijo. ¿Qué pedo? No, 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 no. No, esto sí no, esto sí no. No, madre. La puerta está cerrada. No hay nadie aquí tampoco. Está Valkyria. Hey Google, ¿qué hora es?
Son las tres diez de la mañana.
Mierda.
Tym razem w nocy. Para zaczęła słyszeć niepokojące dźwięki. Mężczyzna usłyszał dziwne dźwięki, więc postanowił przejść się po domu, aby go sprawdzić. Nagle zauważa ciemną sylwetkę, która pojawia się po raz kolejny. Więc czy rzeczywiście jest to jakaś paranormalna aktywność w ich domu? Czy to wszystko da się w prosty sposób wyjaśnić? Daj znać w komentarzu. Ostatnie nagranie pochodzi również z TikToka With X Steve.
<gasps> Oh, Jesus hell! That was what is it doing? What is it doing? What in the fuck?
Możemy zobaczyć coś ciekawego pojawiającego się na kurtynie. Tylko czy było to zjawisko paranormalne, czy po prostu jakiś zwierzak?